Cześć, nazywam się Ivan Krupenikov, jestem reżyserem, scenarzystą oraz montażystą filmu Metaliczny posmak. Jest to moja praca dyplomowa do Warszawskiej Szkoły Filmowej, w której właśnie studiuję. Metaliczny posmak jest historią matki i syna, którzy ukrywają się w piwnicy od wrogiej obecności. Po zachorowaniu matki syn postanawia wyjść na zewnątrz, żeby znaleźć wyżywienie dla niej. Ocalenie najbliższej mu osoby będzie oznaczało spotkanie się z jego największym strachem. Główny bohater tego filmu jest w pewnym sensie odzwierciedleniem moich własnych zmartwień. Nie ma nawet imienia w scenariuszu, nazywa się po prostu chłopak. Tak naprawdę każda postać w tym filmu nie ma imienia. Jest nazwana według archetypu, z którym się kojarzy. Chciałem, żeby ta historia była bardziej uniwersalna i uważam, że nie jest ważne, kim ten chłopak pracuje lub co tam je na śniadanie. To, że jest osobą, już wystarcza, żeby ta historia działała i że ta historia dzieje się z wieloma chłopcami i z wieloma matkami i nie tylko, i nie tak daleko stąd. Nie bądźcie obojętni, zwróćcie uwagę, to jest ważne. Pełnoskalowa wojna w Ukrainie jest najbardziej drastycznym i fundamentalnym wydarzeniem w moim życiu i ten film jest taką moją reakcją i spróbowaniem zbadać dwa tematy, które w tym momencie mnie dotykały najbardziej. Pierwszym z tych tematów to są zbrodnie wojenne dokonane przez Rosyjską Federację przeciwko cywilom na terytorium Ukrainy oraz psychologiczne i fizyczne konsekwencje tego. A drugim tematem jest odkrycie w sobie nienawiści, na którą nie wiedziałem, że mnie stać. Nie wiem, czy ten film jest bardziej horrorem, czy filmem wojennym. Wiem na pewno, że chciałem promować ten film i zapowiadać go jako horror, a powoli dla widza odkryć w trakcie wydarzeń filmu, że jest tak naprawdę o wojnie. W taki sposób chciałem przekazać, że czasem rzeczywistość jest o wiele straszniejsza niż film grozy. Na początku pracy razem z operatorem mieliśmy dużo rozmów, czy opowiadanie o czymś tak bliskim, bolącym i delikatnym, czy opowiadanie gatunkowe jest tutaj właściwe, czy nie musimy być jak najbardziej bliscy rzeczywistości, dokumentalizmu, ale postanowiliśmy, że skoro to jest nasza wrażliwość, to mamy prawo na to, żeby opowiedzieć tą historię w taki sposób. Ważnym jest to, żeby oprzeć ją na fundamentalnych walorach ludzkich. Czy się myliliśmy, to się okaże po zderzeniu filmu z publicznością.